Cześć! Mamy tutaj do rozwiązania równania któregoś tam stopnia, szóstego albo ósmego, i te równania są sprowadzalne do równań kwadratowych. A jak to rozpoznawać? Patrzcie, zawsze mamy trzy takie wyrazy, które są podobne do funkcji kwadratowej, tylko zamiast kwadratu i pierwszego stopnia mamy tu jakąś wielokrotność tego kwadratu. No tu jest akurat wielokrotność 3 razy. Czyli jeśli mamy 3 razy, no to podstawiamy sobie pod x do trzeciej, podstawiamy t, czyli nasz wzór funkcji będzie wyglądał za pomocą t zapisany t do kwadratu minus 9t plus 8 równa się 0. I z tego policzmy sobie deltę. Delta będzie równa b kwadrat minus 4ac, czyli minus 32, czyli tutaj wychodzi 50 minus 1, czyli 49, czyli t1 będzie równe minus b, 9 minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 1, lub t2 będzie równe 9 plus 7, 16 drugich, czyli 8. No to teraz możemy sobie wrócić do naszego x do trzeciej, czyli x do trzeciej równa się 1 lub x do trzeciej równa się 8. No to jak to policzymy sobie, no to wyciągamy pierwiastki trzeciego stopnia, x będzie równy 1 lub x będzie równy 2, bo 2 do trzeciej potęgi daje nam 8. No to następny przykładzik. Tutaj znowu mamy 3, wielokrotność 3, tak, potęgi, czyli x do trzeciej podstawiamy sobie t. Nasz wzór będzie wyglądał tak, t kwadrat minus t minus 2 równa się 0. Policzymy deltę. Delta jest równa b kwadrat minus 4ac, czyli plus 4 razy 2, czyli plus 8, czyli 9. T1 będzie równe minus b, czyli 1, odjąć pierwiastek z delty, czyli 3, przez 2, czyli przez 2, wychodzi minus 1, lub t2 będzie równe 4 drugie, czyli 2. No to wracamy do x, czyli x do trzeciej będzie równe minus 1 lub x do trzeciej będzie równe 2. To będzie znaczyło, że x równa się minus 1 lub x równa się pierwiastek z 2 trzeciego stopnia. Następny przykładzik. Znowu to samo, x do trzeciej równa się t, czyli nasz wzór to będzie t do kwadratu minus 7t minus 8 równa się 0. Liczymy deltę. B kwadrat to jest 49 minus 4ac, czyli plus 4 razy 8, czyli plus 32. Daje nam to 81, czyli t1 będzie równe minus b, 7 minus 9 przez 2a, czyli przez 2, to wychodzi minus 1 lub t2 będzie równe, to sumujemy, czyli wychodzi 16 drugich, czyli 8. No i z tego wynika po podstawieniu x do trzeciej pod t, że to będzie x do trzeciej równa minus 1 lub x do trzeciej równa się 8. I to będzie znaczyło, że x równa się minus 1 lub x równa się 2. Następny przykład mamy też taki sam przypadek, x do trzeciej równa się t. Nasz wzór to jest t kwadrat plus 4t minus 32 to się równa 0. Delta to jest b kwadrat minus 4ac, czyli plus 4 razy 32. 4 razy 32, 128. 16 dodać 128 i to będzie równało się 144. Z tego wynika, że t1 równa się minus b, czyli minus 4 minus 12, to jest pierwiastek z delty, przez 2a, czyli przez 2. Czyli mam minus 8 lub t2 równa się, tu jak dodamy 12, to będzie 8 drugich, czyli 4. I teraz przystępujemy do policzenia x do trzeciej, czyli x do trzeciej to się równa minus 8 lub x do trzeciej to się równa 4. No i to będzie znaczyło, że x równa się minus 2, bo to jest pierwiastek z minus 8, trzeciego stopnia oczywiście, lub x będzie się równało pierwiastek trzeciego stopnia z 4. I tutaj mamy następny przykład trochę inny, bo tu mamy wielokrotność 4 razy, tak, tę potęgę. To znaczy, że pod x do czwartej podstawiamy t. Nasz wzór to jest t kwadrat minus 15t minus 16 równa się 0. Liczymy deltę, mamy b kwadrat, czyli 225 minus 4ac, czyli plus 4 razy 16 to będzie 64, to się równa 289 i pierwiastek z delty będzie równy 17. W takim razie możemy policzyć t1 minus b, czyli 15 minus 17 przez 2a, czyli przez 2, wychodzi minus 1, a t2 wychodzi nam, jak tu dodamy do siebie, to będzie 32 dzielone na 2, to będzie 16. I teraz liczymy, podstawiamy sobie x do czwartej równa się t, czyli jeśli tu nam wyszło minus 1, no to x do czwartej to jest parzysta potęga, nie może być równe ujemnej liczbie, czyli porzucamy jakby tutaj 1 i bierzemy sobie te 2, czyli x do czwartej będzie równe 16. I to znaczy, że x jest równe minus 2 lub x jest równe 2, no bo minus 2 i 2 do czwartej potęgi da nam 16. A teraz ostatni przykład i znowu mamy czwartą potęgę X do czwartej równa się t i piszemy t kwadrat minus 4t minus 24 równa się 0. Liczymy deltę, 16 minus 4ac, czyli plus 4 razy 24, to jest 96. 96 plus 16 to jest 112. I teraz pierwiastek z delty będzie równy pierwiastek ze 112, a 112 to jest 16 razy 7, od razu sobie rozłóżmy, czyli 16 nam się spierwiastkuje i to będzie 4 pierwiastki z 7. To teraz możemy sobie policzyć T1 i T2. T1 będzie równe minus b, czyli 4, odjąć pierwiastek z delty i dzielimy przez 2a, czyli dzielimy przez 2. Tutaj mamy różnicę dzieloną przez 2, czyli każdy element dzielimy przez 2, wychodzi 2 minus 2 pierwiastki z 7. Lub T2 będzie równe 2 plus 2 pierwiastki z 7. I teraz przede wszystkim analizujemy, czy T mamy dodatnie, ponieważ T to jest x do czwartej, czyli T musi być zawsze dodatnie. No tu jest T ujemne, więc nie bierzemy tego pod uwagę w ogóle przy wyniku. Nasze T bierzemy pod uwagę 2 plus 2 pierwiastki z 7, czyli to znaczy, że x do czwartej równa się 2 plus 2 pierwiastki z 7, co oznacza, że po spierwiastkowaniu x będzie równe pierwiastek czwartego stopnia z tej liczby, tak, lub minus pierwiastek czwartego stopnia z tej liczby.